Cześć, witam Was wszystkich, wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr z tej strony. Dzisiaj parę ciekawych newsów y, sobie omówimy, bo mamy bardzo ciekawe też wzrosty i co się dzieje mniej więcej. Y, wchodzę sobie na CoinMarketCap i jak widzicie, strasznie wyskoczył nam Binance Coin. Prawdopodobnie może być to związane z tym, że Binance y, będzie miał pod koniec miesiąca spalanie monet. Często tak było, że już, już dwa do trzech, nawet trzech tygodni już przed spalaniem monet Binance Coin szedł do góry. Przy okazji mamy jeszcze hossę, to, yy, to może być z tym związane, że właśnie yy, Binance B N B nam idzie do góry. Zawsze dwa trzy dni przed już spalaniem cena może polecieć w dół. Pamiętajcie, to nie jest porada inwestycyjna, to co teraz mówię, także yy, takie wydarzenia już miały miejsce, tak, y, że warto takie rzeczy wiedzieć. Poza tym, poza tym, co jeszcze ciekawego, PancakeSwap też będzie miał burn pod koniec miesiąca. Też ważna informacja. Yy, I też może się to wiązać ze wzrostem ceny. Ale zobaczymy, jak to będzie. Poza tym yy, następna sprawa, następne spalanie yy, tokena BEST. Tokena BEST. Zaraz Wam powiem tutaj datę. Yy, też zazwyczaj przed spalaniem yy, już cena rosła. dwudziestego dziewiątego aprila, czyli niedługo dwa tygodnie i też będzie spalanie tokena BEST. I zobaczmy sobie, jaka cena jest Besta. BEST. Obecnie koło dwóch dolarów będzie, dwa dwadzieścia, też już zaczyna to rosnąć. Już chyba nowe A T H. Yy, zobaczmy, czy już ma nowe A T H. No i to czekamy cały czas na tą nową ich platformę. Na to wychodzi tak, że to jest nowe A T H dwunastego apryla, pięć minut temu zdobyte. No to nieźle. Nieźle się dzieje z tokenem BEST. Yy, token giełdowy. Także dla przypomnienia dwudziestego dziewiątego april, na, spalanie następne będzie końcem czerwca. Spalanie i w oktobrze, czyli w październiku. Co jeszcze? Ethereum będzie miało hard forka czternastego, ten Berlin Hard Fork. Także też bardzo ważna informacja. Poza tym też czternastego Coinbase wchodzi na giełdy tradycyjnie, będzie listowany jako w papierach wartościowych, także to też jako pierwsza firma, która mm, kryptowalutowa, która właśnie wchodzi w taki rynek inny. Także dość ciekawa informacja.
A tak to ogólnie powiem wam, dużo się dzieje. Nie sposób wszystkich informacji wam y, przesłać, powiedzieć, bo jest tyle tego, że dosłownie głowa boli aż mm, i trzeba codziennie sprawdzać. Teraz miałem chwilę, to wam przekazałem teraz takie y, parę krótkich, fajnych informacji. Poza tym y, ten Launchpool jeszcze trwa na Binance, także jeśli ktoś ten T L M tokeny, to jeszcze można wrzucać, bo to y, będzie jeszcze z dwadzieścia parę dni kopane, jeżeli ktoś ma Boosta albo B N B. Y, co nowego krypto pisze, to wczoraj było. I tutaj o tym, o gierkach takie, takie coś, a może coś wypali, jeżeli ktoś jeszcze nie czytał. Także zapraszam i Pipeflare da się stakować już te tokeny, mm, ich y, F L R-y. Także też mam nadzieję, że kiedyś tam wejdą na giełdę i będzie coś się ciekawego działo. Także tyle z tych informacji, także pilnujcie tematy. Zobaczmy jeszcze sobie, właśnie jeszcze wrócimy. Cake'a, Cake'a jeszcze nie patrzyliśmy, jak jest z jego ceną. Gdzie ja tu miałem Coinbase, BitPanda. Co się dzieje z jego ceną? dwadzieścia cztery też i widzę, że to idzie do góry. No, otwiera się. Tak. Ostatnie siedem dni. Czyli można by powiedzieć, chyba mamy też następne all time high na PancakeSwap. Yy, także też możliwe, że związane to będzie z tym burnem tych tokenów, będzie ich mniej. Także yy, za tym też bardzo często cena idzie do góry. Tak, sześć godzin temu do tyłu była cena dwadzieścia osiem dwadzieścia osiem centów. Także takie informacje warto śledzić, warto wiedzieć, bo to może jeszcze pójść do góry, tak samo jak B N B i Best Token. Także tyle z mojej strony, trzymajcie się i do zobaczenia do następnego filmiku.